Cześć moi drodzy! Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zobaczcie, dzisiaj mam dla Was takie małe pudełeczko, małe, fajne, zgrabne, nieduże, które ma kilka złącz z tyłu, z boku, z tej strony, jakiś slot na karty pamięci. Co to w ogóle jest? Czym to się je? Do czego to służy? Za chwilę Wam wszystko opowiem. Zapraszam Was do oglądania. No i moi drodzy, to małe, takie zgrabne pudełeczko, to nie, nie jest to komputer, ale jest to coś bardzo przydatnego do smartfona, do tabletu, do handhelda, a mianowicie jest to podstawka, która jest jednocześnie hubem. Ale nie jest to zwykła podstawka, bo zobaczcie, tutaj mamy takie ogumienie, to jest gumowane po to, że jak ją rozłożymy, pyk, to dotyka nam plecków naszego urządzenia i jednocześnie trzyma, czyli urządzenie nie lata, a po drugie, moi drodzy, nie uszkodzi nam naszego urządzenia, bo jest taka fajna w dotyku e, miękka guma. Także fajnie, ale zacznijmy może od wymiarów. Samo urządzenie ma wymiary, mamy miarkę tutaj, żeby być dokładnym, moi drodzy, czternaście i pół centymetra w tę stronę, jakbyśmy mierzyli, a w tę stronę mamy osiem i pół centymetra, a na grubość po złożeniu wynosi niecałe trzy centymetry. Także do plecaka, nawet do kieszeni to idzie włożyć. W bluzie nie mam kieszeni, ale do kieszeni idzie to włożyć. E, można to ze sobą przenosić. To jest, no zobaczcie, jakbym tu smartfona porównał, nie? To, to, to takie jak P trzydzieści Pro to jest akurat, nie? No wiadomo, że grubsze, ale moi drodzy, patrzcie na to. Przede wszystkim e, jakość wykonania. W ogóle bardzo fajnie to jest wykonane tutaj. E, od spodu mamy cztery antypoślizgowe stopki, żeby to się nam na blacie nie przesuwało i naprawdę jest to mega stabilne. E, poza tym cała budowa to jest plastik i aluminium. Tutaj mamy aluminium, tu mamy z kolei plastik. E, mamy tutaj e, złącza różnego rodzaju. Zaraz Wam powiem jakie, zaczniemy może od tyłu. No i pierwsze to jest złącze z takim piorunkiem, to jest złącze do podłączenia do ładowania, czyli podłączamy sobie tutaj ładowarkę, urządzenie nam się ładuje. Do takim komputerkiem do komputera, czyli do zestawu mamy, patrzcie, taki przewód kątowy i tu podłączamy sobie z tyłu tym przewodem, a to podłączamy do smartfona, do handhelda, podłączamy sobie do konsoli jakiejś, do tabletu, no i to daje nam tutaj możliwości korzystania z tych wszystkich portów. Złącze H D M I, mamy złącze ethernetowe, mamy port dziesięciogigabitowy U S B A, port U S B typu C, natomiast z boku mamy dwa razy U S B typu A, po to, abyśmy mogli sobie podłączyć na przykład myszkę i klawiaturę, moi drodzy. A po drugiej stronie mamy złącze kart S D i micro S D. No rewelacja, czego chcieć więcej. No i patrzcie na to, ja na razie to odłączę, ja Wam pokażę to na przebitkach, będziecie to oczywiście widzieć wszystko. Ja jestem zafascynowany tym urządzeniem, bo e, zobaczcie teraz, ja podłączyłem sobie tablet i podłączyłem sobie e, smartfon i mogę przekazywać tutaj obraz e, na monitor, jednocześnie podłączając sobie internet i ładując urządzenie, e, a ładując czym, moi drodzy? Powerbankiem All Powers, który był e, film wcześniej.
I co jest fajne, jak braknie mi prądu, to ja mogę nawet smartfona używać jako komputera i dalej pracować, podłączając go pod to i podłączając to wszystko pod ten powerbank, który mam łącznie z monitorem. Rewelacja. No chyba że mam laptop, to na laptopie mogę pracować. No ale patrzcie na to. To się otwiera w ten sposób i tutaj mamy tą mięciutką gumę. Ten zawias jest dość sztywny po to, abyśmy sobie mogli to ustawić pod dowolnym kątem. A tutaj w środku mamy, moi drodzy, takie gumowate nóżki, które dodatkowo zabezpieczają nam nasze urządzenie i trzymają, one są takie jakby ryflowane i trzymają nam urządzenie, żeby się nie wyśliznęło. No i patrzcie na to, przykładowo ładujemy sobie smartfon, no to ten smartfon, jak sobie go damy tutaj, to ja mogę sobie ustawić, o, tak żeby to mi się spasowało z tym smartfonem, żeby się z nim zlicowało. No i oczywiście kąt nachylenia, regulując to góra, dół, także możliwości tutaj jest naprawdę wiele. To samo możemy zrobić z handheldem. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tutaj akurat mam P S Portala, bo nie mam innego handhelda, więc nie użyję tego jako huba, ale jako podstawkę. I tak siedzi u mnie na biurku właśnie, w tej podstawce siedzi u mnie P S Portal, na biurku leży cały czas. Możemy podłączyć sobie do tego urządzenia tablet. I teraz co fajnego. Ja tutaj testowałem prędkość internetu. Miałem około dwieście do dwustu pięćdziesięciu megabitów, jak na smartfon. No rewelacja. Po kablu oczywiście, nie? Wydaje mi się, że w zupełności wystarczy. Dodatkowo możemy sobie, jakbyśmy chcieli na przykład obejrzeć film jakiś na dużym ekranie, no używamy systemu Android na przykład na głównym ekranie, gry androidowe, bo tam Netflixa to mamy wszędzie, ale gry androidowe, moi drodzy, chcemy sobie pokazać jakieś gierki na dużym ekranie, no to podłączamy sobie smartfon, odpalamy sobie, no to ja tu w tym przypadku Diablo Immortal, ale inne tytuły też możemy odpalić i możemy sobie grać na dużym ekranie, no rewelacja tak naprawdę. Mamy złącze kart pamięci, więc możemy sobie kartę pamięci dodatkowo podłączyć. No mnóstwo, mnóstwo opcji. Yy, najbardziej mi się wydaje, spełniałoby to swoje zadanie z takim handheldem jakiś typu, nie wiem, Rogalite, coś takiego. Podłączamy sobie to U S B-kiem i tam mamy właśnie slot na kartę pamięci, możemy sobie jakieś tam dane zgrać, yy, możemy sobie go podłączyć pod H D M I, yy, pod telewizor, pod, pod monitor, wziąć sobie pada i sobie wygodnie yy, pograć. Także urządzenie, wydaje mi się, naprawdę ma wiele zastosowań. Fajna, fajna rzecz. Ja to, ja, ja to dostałem na testy, to urządzenie zostaje ze mną. Natomiast, no, nie, znaczy ja dostałem tylko urządzenie, firma nie zapłaciła mi jakby za reklamę tego sprzętu. Natomiast e, ja jestem z niego zadowolony. Bardzo fajnie się sprawuje jako podstawka pod smartfon, jednocześnie z funkcjami multimedialnymi. Ale najbardziej, co mi się podoba, moi drodzy, to jest to, że mój P S Portal ma tutaj miejsce na biurku w tym, w tym momencie. I ja sobie to mogę ustawić i on tak sobie cały czas leży. On jest zakurzony, no bo nie mam kiedy grać, Patrzcie na to. On sobie tak stoi na moim biureczku właśnie w ten sposób, moi drodzy, na, e, na tej podstawce. Wydaje mi się naprawdę świetna, świetna rzecz. Zobaczcie, i on mi tutaj tak właśnie mnie kusi, mówi zagraj, zagraj, zagraj. Moi drodzy, e, nie wiem, co mógłbym Wam jeszcze powiedzieć. Używać to możemy w wieloraki sposób. Taki hub, taki rozgałęźnik. E, mnie się spodobało, cena około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu złotych. Link oczywiście umieszczę w opisie, a Wam jak się podobało, to koniecznie łapa, subskrypcja, moi drodzy, e, aby film szedł dalej. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.